Rozpoczynamy siedemdziesiąty sezon kulturalny w Miejskim Ośrodku Kultury i to w tym przypadku rozpoczynamy go z wielkim przytupem, dlatego że będzie się on odbywał w starych, nowych pomieszczeniach. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że M O K oprócz wyremontowania uzyska dodatkowe powierzchnie. Będą to powierzchnie w części strychowej, ogród zimowy, ale też zagospodarowane będzie, będą piwnice na poszczególne sekcje. Dlatego też do tej pory czterdzieści sekcji, a już od nowego sezonu, tego siedemdziesiątego, który dosłownie za kilka dni rozpoczniemy, będzie ich ponad sześćdziesiąt. Dodatkowo osiemdziesiąt dziewięć grup, dodatkowo nowe sekcje, sekcja ceramiczna, tutaj będziemy specjalny piec mamy ściągnięty, gdzie można będzie tą ceramikę wy-, wypiekać, sekcje dla dzieci, jak chociażby Lego czy origami, sekcje taneczne, które będą dodatkowo takie jak tango, jak hip-hop. Także myślę, że będzie tego bardzo, bardzo dużo. Zachęcam naszych mieszkańców, aby skorzystali z tych wszystkich sekcji, aby ten budynek naprawdę żył i, i przywrócona została mu ta funkcja kulturalna dla naszych mieszkańców. A poza tym zapraszam, żeby przyjść go w ogóle zobaczyć, bo ogromny remont, tak jak powiedziałem, dodatkowe powierzchnie, ponad dwadzieścia milionów złotych, e, które zostało tutaj włożone przez miasto z dofinansowaniem również zewnętrznym, marszałkowskim. To wszystko powoduje, że nasze miasto pięknieje. A jeżeli mieszkańcy chcieliby już przyjść zobaczyć, serdecznie zapraszam. Najbliższa niedziela e, to wystawa e, pana Janusza Chlasty. Codzienne życie naszych Gnieźnian na przestrzeni ostatnich lat, zaczynając od lat siedemdziesiątych, a potem kolejny koncert trzy dni później, dwudziestego szóstego o godzinie dziewiętnastej, muzyki dawnej, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak, to jest w ogóle sezon szczególny, siedemdziesiąty, który otwieramy i ma dla nas szczególne znaczenie, bo wracamy do naszej głównej siedziby na ulicy Łubieńskiego. Cały proces rewitalizacji i przebudowy został zakończony, w związku z tym chcemy zaprosić mieszkańców Gniezna, turystów, osoby, które odwiedzają nasze miasto, żeby skorzystały z tej oferty i przyszły zobaczyć, jak wygląda nasza nowa siedziba. Ale wymyśliliśmy to w taki sposób troszeczkę atrakcyjniejszy niż samo oglądanie. Otóż zapraszamy do zwiedzenia w ramach gry o M O K. Tak nazwaliśmy sobie całą tą przestrzeń. Osobą zapraszającą, takim wodzirejem i zapraszającym jest nasz główny patron, czyli Klemens Waberski. Wieloletni, osoba wieloletnia związana z kulturą w ogóle w naszym mieście, w naszym regionie. I Klemens Waberski zaprasza nas do jedenastu zadań, które będą rozmieszczone w różnych częściach naszej głównej siedziby wyremontowanej.
Dostosowanej oczywiście do grup wiekowych. W związku z tym zapraszam serdecznie, bo to jest jedenaście zadań, które mówią o na- historii naszego budynku, o siedemdziesięciu latach kultury w ogóle w mieście i o osobach, których często już nie ma pomiędzy nami dzisiaj, ale które tworzyły tą kulturę i miały znaczący wpływ. Chcę zaprosić wszystkich Państwa od dwudziestego piątego września. O godzinie siedemnastej startujemy i w każdy dzień roboczy o godzinie siedemnastej, a w pierwszą sobotę po dwudziestym piątym września zapraszam o godzinie dziesiątej i wtedy oprowadzimy Państwa z atrakcjami. Wstęp jest wolny, w związku z tym serdecznie zapraszam, a grupy wiekowe ustalimy w danym momencie, jak Państwo przyjdą.
O dwunastej mamy Dzionka. Jak to widzisz?